Więc w tej lekcji będziemy zajmować się konwersją. Wykorzystamy zadajnik, który podaje wartości liczbowe w kodzie B C D i zrealizujemy odpowiednie przekształcenia, aby otrzymać wynik już jako zmienna całkowita typu integer. Zapraszam do lekcji. Dzień dobry. W tej lekcji poznamy instrukcję konwersji i będziemy zajmować się zadajnikiem w kodzie B C D. Zobaczmy treść zadania. Czyli na początku utworzymy zmienne, później dodamy funkcję. No i tutaj będziemy jeszcze dodatkowo potrzebować zmiennej tymczasowej. No i na samym końcu użyjemy dedykowanej instrukcji do konwersji. Stałych widzów, jak również nowych, proszę o pozostawienie łapki w górę na potrzeby algorytmu. A teraz przechodzimy do T I A Portal. Czyli zaczynamy od tablicy tagów, przechodzimy do tablicy, gdzie są wejścia. No i dodamy sobie kolejną nazwę. No i tutaj adres to I B dwanaście. Dalej musimy dodać zmienną, czy tutaj będzie poniżej typu integer o adresie M W dwadzieścia dwa, czyli tutaj mamy zajęty byte dwudziesty, dwudziesty pierwszy, ta zmienna zajmuje dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci, no i tutaj już mamy byte dwudziesty czwarty. No i teraz przechodzimy do tablicy podglądu i dodamy zadajnik. No i tutaj w różnych systemach liczbowych włączymy monitoring. Czyli na tą chwilę widzimy na zadajniku wartość dwadzieścia trzy.
Więc w systemie dziesiętnym tutaj ta wartość, która znajduje się na bajcie dwunastym, no to jest trzydzieści pięć, a my byśmy chcieli, żeby to było też dwadzieścia trzy, dlatego tutaj będziemy robić konwersję. Więc jeżeli zmienimy, mamy dwadzieścia dwa, mamy dwadzieścia cztery, czternaście, więc widzimy, jak wartości się zmieniają. No i teraz przechodzimy do dodania nowej funkcji. Funkcja F C. Potwierdzamy OK. No i zaczynamy od dodania zmiennej tymczasowej, czyli tutaj dodamy zmienną typu Word. No i ta zmienna jest nam potrzebna właśnie, żeby przypisać do niej aktualną wartość zadajnika, czyli tutaj można powiedzieć, że jest robion-, robiona konwersja z ośmiu bitów na szesnaście, bo zmienna typu Word to jest szesnaście. No i teraz będziemy realizować konwersję, czyli na początku wynik, więc tutaj, więc tutaj zmienimy sobie nazwę bezpośrednio z kodu programu, czyli tutaj powinniśmy mieć pod adresem dwadzieścia dwa zmienną B C D. No i teraz instrukcja konwersji, czyli tutaj mamy B C D szesnaście albo trzydzieści dwa, więc nas interesuje właśnie szesnaście, bo mamy zmienną typu Word. No i tutaj konwertujemy na typ całkowity integer. No i dodajemy nawiasy. Można jeszcze wcisnąć Ctrl spację, to pojawi się in, operacja przypisania. No i tutaj nasza zmienna tymczasowa. No i trzeba oczywiście zakończyć. Więc operacja przypisania do parametru in jest opcjonalna, więc może to zostać, można usunąć, więc jeżeli mamy tylko jeden parametr w tej instrukcji, to jest on opcjonalny. No i funkcję trzeba wywołać, czyli przechodzimy do bloku głównego.
No i programujemy sterownik. No i przechodzimy do testów, czyli na zadajniku widzimy trzydzieści cztery. No i tutaj wynik, który jest zapisywany do zmiennej M W B C D, no to też jest trzydzieści cztery. No i widzimy, że ta wartość nam się tutaj zmienia. Oczywiście też możemy zmienić system liczbowy, który jest wyświetlany, czyli tutaj możemy zmienić na dziesiętny, czyli trzydzieści sześć w systemie szesnastkowym, no to w systemie dziesiętnym to jest pięćdziesiąt cztery. No i dlatego tutaj konwertujemy na typ integer, aby mieć taką wartość, jak widzimy na zadajniku. Więc tutaj trzeba było wykorzystać jeszcze jedną dodatkową zmienną, aby z typu ośmiobitowego przejść na szesnaście, ponieważ tylko takie mamy dedykowane instrukcje do konwersji. Oczywiście można by było samodzielnie przygotować taką funkcję, która by taką konwersję realizowała. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, zapraszam do zakupu kursu Język S C L dla opornych. Link masz w opisie. Dziękuję za uwagę, zapraszam do kolejnej lekcji.